Saper! dwadzieścia sześć bomb. Ło, lipa.
O.
dwadzieścia sześć bomb minęło jak jeden dzień.
Jak masz tą siłę ninja, to
Dobra, tutaj dwa, trzy, tu jedna, to być może tu nie, ale nie będę ryzykował. Zrobimy tu.
Mam nadzieję, że musiałem wrócić do swoich
Skoro tu albo tu, to tu jest luz. Skoro tu albo tu, to tu jest...
Fasoli do wielkiego olbrzyma szli?
O kurde, nie przemyślałem tego.
Nie.
Jeszcze raz. Boom!
Nie, to to były
Nawet nie wiedziałem, że tu jest dźwięk jakiś.
fasole i ona wyrosła taka ogromna i później się dostali do olbrzyma.
No dobra.
Nie wiem, nie pamiętam, ale
Tak, tu, czyli tu nie powinno być. Tu ma dwie, czyli tu nie powinno być.
Nie wiem,
Tu ma jedną, tu ma dwie. Tu ma trzy.
w lesie.
Tu ma trzy, czyli tu nie ma.
Fasola nie szła.
Tu nie ma.
Nie wiem, to może stary idź w tamtą stronę dalej jeszcze, ja pójdę gdzieś w miarę na środek, kogoś będziesz widział, okej?
Tu ma trzy. Tu ma trzy.
Tutaj szukam. Są jakieś dwie ogromne wieże, Nojracht.
Czyli...
Nic więcej nie widzę. Dobra, tam jest ogromna wieża w ogóle.
Dobra, nieważne.
Dwa budynki. Tam jakby była jakaś sala tronowa.
Znowu ryzyk fizyk.
Tak mi się wydaje. No. Korytarzu. Ej, Nojracht, o, słyszałem krzyk z komina w takim razie, skoro go słyszę.
I co, obudziłaś się kiedyś?
Co?
Uff.
Ja nie
Saper myli się tylko raz. Pamiętajcie.
Cześć! Co, co, co wy tutaj robicie też?
Jeżeli tu jest, to tak. Tu nie jest, tu nie jest, tu nie jest.
Sky i Miko w takim razie.
Tu nie jest.
Czy chcesz się rozdzielać, czy nie? Ja byłem gdzieś tam się pojawiłem w tamtym kierunku i tam nikogo nie było.
Tu masz trzy. Tu masz dwie, to tu nie ma.
Nikogo nie widzę, więc tam raczej się nikt nie pojawił. Jedynie musiałby Miko krążyć, ale jak będzie krążył, to też znajdzie.
Tu jest jedna.
Zobaczmy w takim razie, gdzieś może się dostaniemy.
Jeżeli tu jest jedna.
Jeszcze coś jest, bo
A ty byłeś
Słucham? Nie kupiliśmy jaja. Bo chciałaś wafelka.
A po lewej stronie co to jest?
Po lewej stronie wieże ogromne, ale
Ale a to je to...
No i weź jej wytłumacz, no.
Dobra, to zobaczmy może
Ale nie kupiliśmy jaja w sklepie.
Ten budynek jest
Ej,
filary. To mega dziwnie wygląda.
Ale to jest na jakieś takie potężne osoby zbudowane. Zobacz, to jest górę, no.
Tak, ale popatrz na to wejście, właśnie mega to jest dziwne, że
Znalazłem coś.
Gdzie?
Tu będzie.
Tutaj.
Gdzie ty jesteś?
Obok budynku.
Obok budynku?
Okej.
No.
Tu będzie na sto procent. I tu będzie, czyli tu nie.
Głowy Steve'ów.
Ej, Może to jest jakiś obóz treningowy dla kogoś.
Ale tylko...
O Jezus! Dopiero jak nacisnąłem...
E, nie, na trzy strasznie.
To jest
Dopiero jak nacisnąłem, to dopiero ten. Przypomniało mi się, że tutaj jest na sto procent. Dobra, to walimy jeszcze raz.
Jak ty ją zjechała?
Nie grałeś nigdy w taką oldschoolową grę.
Ej, serio Boże.
Dobra, to biorę strzałę.
Jak saper.
Czemu strzałę?
Jezus, ale mam nieszczęście.
Może, ale może się po i odłóż, stary.
Pierwszy saper z ośmioma bombami był ok, ale już na dwadzieścia sześć bomb
No i tak.
to już trzeba mieć dużo więcej szczęścia.
No dobra, teraz się udało.
Weź nie rusz tego nogą. Dobra. Tak, tu ma jedną. Tak, tu, tu, tu nie ma. Czyli tu jest na pewno. I tu jest na pewno, czyli tu nie ma. Hmm.
Jest to wykonane jakieś
Mhm, czyli jak tu jest dwie, to na pewno tu i tu nie ma.
Przede wszystkim przytrzymują tutaj ani Miko, ani Skaja, więc szukajmy ich.
Tu też nie ma.
Tutaj ich nie ma. Nie wiem, no ja bym się spróbował udać do tego labiryntu jeszcze. Nie wiem, trochę się boję wchodzić na te schody jeszcze.
Hmm. No dobra.
Tam jest strasznie ciemno.
Co jest wyżej?
Strasznie ciemno. Popatrz tutaj, jak zejść sobie na sam dół, na ten kanion w ogóle.
Nie.
A.
Tutaj. Popatrz, że tam w górę. W górę tam jest wejście, ale tam jest ciemno strasznie.
Dobra, tu mam dwie.
Tam poczekajmy, bo tam jest strasznie ciemno.
Czyli tu nie. Tu jest.
Pokażę tam tutaj.
Tu dwie, tu jedna. O kurde, tu będzie trzeba strzelić, ale jaja. A nie, nie będzie trzeba.
Chciał to w to
Tu nie ma.
Ej, dobra, po prawej.
miejsce. Ja idę lewą stroną w takim razie.
Tu jest, czyli tu nie ma.
Nie wiem, ja idę ciągle byle jak. O, siema, siema. Może gdzieś tam, ja nie przestanę. Ja nie wiem w ogóle, jak ja mogę tutaj... Ale ja mam problemy teraz.
Co rybo?
Głową nie mogę poruszyć, wiecie?
Mhm.
Ja nie wiem, gdzieś tutaj spadłem.
Czyli tu jest w każdym.
Ej.
Okej.
Podejrzane
Tak, tu jest na sto procent.
Słyszę.
Tu nie ma.
Właśnie ja słyszę tutaj wejście.
Tu nie ma. Tu jest na sto procent.
Słyszałem skrzynkę.
Czyli tu nie ma.
Gdzie to idzie? Gdzie, gdzie ty wszedłeś?
O!
Niko, co ty masz na sobie?
Tu dwie i tu dwie. Tu na sto procent jest.
Jak do was się dostać? O, chyba słyszę.
Czyli tu nie ma.
Dobra, widzę, widzę, widzę. Widzę wejście. Dobra, w takim razie jestem, jestem, jestem.
Tu ma dwie, czyli tu nie ma.
Patrz, ja, ja biorę P S
Skrzynce.
Tu nie ma.
dwa, młot i wiertarę. I patrz w ogóle co odkryłem ostatnio.
Ale zostaw te rzeczy, bo stary...
Wiertarę, nie?
Nie, nie sprawdzacie, może to są jakieś, to może to są kogoś rzeczy.
Tak, tu jest.
Zostawcie te rzeczy w skrzynce na razie.
Jak
Czyli
Ale ja
to?
tu nie ma.
dwa.
Zostaw te rzeczy wszystkie, stary.
Dobra. Ej, w ogóle patrz co odkryłem. Zostałem tutaj chwilę uwięziony, ale odkryłem coś takiego, że mogę
No i
Tak, tu
wdychać.
zostaw... O nie, no i ty chciał mieć...
jest.
O, okej, ale nie potrzebujemy się tam dostać.
O.
Albo dobra, lepiej się tam dostaniemy,
Nie.
Ja to biorę, cio.
to łatwiej nam
Kurde, i strzał będzie musiał
Ja to wziąłem.
Dobra. W skrzynce, zostaw to!
być.
Ale ja zachować.
Skoro tu jest, to tutaj nie ma.
Stary, nie! Tylko pufferfisha zostaw. Resztę, resztę zostaw. Pufferfisha tutaj zabierz.
Ale to był strzał.
A mogę wiertarę?
Nie, zostaw to tutaj, stary.
Ale...
Tu muszą, musi, tu musi
Dobra, wezmę sobie.
Zostaw wszystko.
być.
Zostawcie to wszystko tutaj.
Czyli jak tu będzie miał dwie.
Może to jest kogoś, nie chcemy, żeby kradł.
Ale ja pufferfisha biorę.
Tu nie ma.
Dobra, pufferfisha zabierz. Może nie jest ważne.
Czyli tu będzie.
Na razie zostawmy te rzeczy wszystkie.
Ej, bo tędy da się wyjść. Oh my god, dlaczego ja to... A, nie da się.
O, w mordę.
Nie wiem.
Co się dzieje?
O.
Dobra. Ale w takim razie...
Co tu w ogóle robimy?
Jeżeli tu mam i tu, to tu nie ma.
Gdzie na górę? Jesteśmy szybciej przed. Przed tym. Ja się boję wchodzić tam.
Ale jeszcze nie
Generalnie jest duża
Ale
Ale
Ale to później trwa.
szansa, że mi się uda.
budujemy tam, czy idziemy... Gdzie wolicie?
Hrabia! Tu jest hrabia.
Tam jest mega...
Nie, tam, ja chcę tam.
Zostało mi osiem bomb. Nie, siedem.
Czekaj, widziałem! Co to jest?
Co tam?
Co widziałeś?
Tu jest na pewno.
Ja chcę tam, ja chcę tam.
Nie wychodź tam!
Ej, jest jakiś taki...
Czyli sześć bomb mi zostało do znalezienia.
On ma jedno
Uważajcie.
Ale ma brzydkie oko.
oko.
Ej, to twoja rodzina?
Tu nie ma.
Uspokój się.
Nie, ma jedno oko i dwa zęby.
Tu nie ma.
Właśnie uspokój się.
Tu są trzy.
Ja mam
Ale to to ma
Tu jest jedna.
wszystkie.
twoją rodzinę jakąś.
Sio.
Czyli tu nie ma.
Dobra, to ja się ogarnę.
Ej, bo nagle patrzy.
Może mi...
Nie, nie, nie.
Mam mnie, mam mnie, zostaw, odsuń się, patrzę na nas, odsuń się, odsuń się.
No widzisz, on ma broń.
Dobra, słuchajcie, jednak powrót.
Ja chcę tam też.
Musimy wrócić po te bronie.
No to ja idę po tamtą. Ej, ale tam w labiryncie przecież tam też
O, już idę, idę. Ty masz łuk, Dojrak. Dobra, to my musimy resztę zabrać łuk w takim razie. No nie posłuchałeś się mnie, Dojrak, miałeś zostawić, ale dobra, tym razem miałeś rację, żeby zabrać. Co? Wy jesteście w ogóle... Ja nie wierzę, dobra, to tylko ja jedynie tutaj dbam o to, żeby nic się nie stało. No super.
Halo, ja też coś widziałem.
Ale cud.
Co to jest? Tam się tam.
Kolejny strzał.
Pewnie coś podejrzewa teraz, zostawcie, zostawcie.
O.
Dobra, chyba trzeba zgrać. To wygląda na takiego dużego bobasa.
Ej, ratunku, bo się znowu zgubiłem.
Właśnie nie wiem, mi się wydaje, że on nie jest bobasem, stary.
Ej, bo się znowu zgubiłem.
No.
Halo.
Duży bobas.
Ja nie wierzę. Dobra, ja... Czekajcie, ja ich...
Te labirynty są wielkie dla mnie.
Ja nie mogę górą przejść po prostu.
No ale spadłem.
No jak to? Gdzie wy jesteście?
O, wyjście, mam wyjście, gdzie jesteście?
Masz? Dobra, dawaj, dawaj.
Patrz, mam wiertarę.
Super. Dobra, w takim razie słuchajcie, musimy go
A ja mam strzałę w ogóle.
Sorry.
I musimy przede wszystkim spróbować iść na dół.
Sorry, bo...
Poszukać czegoś.
Dobra, muszę zaryzykować. Jezusie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć bomb. Nie, sześć, co ja liczę.
Skacz.
Sześć bomb mi zostało do końca.
A ja?
To dawaj.
No, niestety.
Skaczę.
Dawaj, dawaj.
Ale się boję.
Tak, tu były... Kurde, to, to było do rozgryzienia, ale jajca.
Widzi nas, widzi nas chyba. Strzelajcie do niego.
Bo tu była dwójka.
Stop, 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 stop.
No dobra.
Czekaj, zostaw nas.
Ostatni raz.
Zostaw, bo cię zastrzelimy tutaj.
Wow.
Henryk? Czekaj, ty mu chyba nic nie robisz, stary, tym biciem. On jest za silny. Ja zauważyłem, że te strzały też mu nic nie robią.
Henryk, masz wokół.
Znaczy, mamy inne. To mu nic nie robi. Dobra, spokojnie.
Czekaj, moja wiertara, ała.
No nic temu nic nie robi, po prostu...
Ja wiertara.
Po prostu dostaliśmy fasolę taką kiedyś, której dostał i ona wyrosła i u pana się znaleźliśmy tutaj. Co o to chodzi? No. Jak?
Ej, bo ta wiertara się nie rusza.
Co? A no serio to siać fasolę, dobrze miałeś rację.
O, dawaj, dawaj.
No ale zostawcie, czekajcie, my pogadajmy.
Mm.
Tatusiu, kochasz
Zależy co.
mnie.
No pewnie.
A ale?
Też. Hmm. O, dobra, tu mam. Tu i tu nie może być. Tu nie może być, czyli tu też nie może być. Tu mamy dostęp, czyli tu też nie może być. Czyli tak, tu mamy jedynkę, czyli tu nie może być.
Tata,
Tak.
a dlaczego ludzie mówią, że księżycowy nowy rok?
Mhm. To już było, to jest, jest koniec pytania?
No.
<laughs> Nie wiem. Nie spotkałem się z takim określeniem. A jak spotkałem się, to, to nie pamiętam. Kurde no, reszta to będą już strzały. Zostało mi... Teraz zobaczymy ile. To, to wszystko, co mogę na tę chwilę zrobić. A nie, bo tu mogę. Bo ten ma trzy, czyli tu będzie. No coś tam znalazłem. Pięć. Tak, tu będą trzy na sto procent. Skoro tu ta trójka, to i tu. Czyli tu jest puste. Trzy. Tu ma dostęp do dwójki, czyli tu nie ma. Tu pięć, czyli tu i tu są bomby. Masakra. Jeszcze siedem bomb mi zostało. Sześć, bo tu mam. Tu mam jedyneczkę, czyli tu na sto procent nie ma bomby. Tu mam dwójeczkę, to nie wiem, ale tu mam trójeczkę, czyli tu są trzy bomby. Dobra. Raz, dwa, trzy. Czyli tu jest dostęp do... Tu ma trójkę, czyli tu nie ma. Tu ma jedynkę, czyli tu jest. Tu ma dwie, czyli tu nie ma. Tu też nie ma. Tu jest bomba i tu jest bomba. Jednej bomby mi brakuje, ale jaja, może dam radę nawet. Tu nie ma. Tu jest bomba. A tu ma cztery, czyli... No kurde, znalazłem ją, ale jaja. Wygrałem. Na drugim poziomie. Dobra, bez podjarki. Tu są trzy, tu są cztery, dobra. Czyli tu jest ta bomba, której ja szukam. szukam.
Patrz Dominato.
Co?
Zero. Czyli na sto procent to można złożyć. Tak. O nie, patrz, tu są, tu jest dwójka. Ale jajca. O, wiem, gdzie jest pomyłka. Tu jest pomyłka. Tu jest puste. No dobra, czyli tu jest jeszcze pies pogrzebany tak zwany. Czyli skoro ta ma dostęp do dwóch, czyli to i to na sto procent nie jest. To ma dostęp do trzech, a to ma dostęp do jednego. A to ma dostęp do dwóch. O kurde, strzał. Hm. Hm. No musi być strzał, no. Lewa, prawa. Dobra, walimy prawą. Jezus, ostatnio bombę się wyłożyłem. No dobra, spróbujemy następnym razem. Było nieźle, ale jednak zbyt daleko, żeby było pięknie. Nara.